I will wait on you.
Siemanko mordeczki, z tej strony Szaku, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars z serii dziewięćdziesiąt dziewięć procent graczy o tym nie wie. Jak zauważyłem, ta seria, ale to bardzo, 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 bardzo wam się podoba. Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście prawie trzy tysiące łapek w górę, więc mam nadzieję, że pod tym odcinkiem także zostawicie przynajmniej tysiąc łapek w górę, no i wtedy pojawi się kolejny odcinek na kanale. Dobra mordeczki, bez zbędnego przód, jeszcze chciałbym tylko wam przypomnieć, że konkurs na pięćset złotych wciąż trwa. Wyniki zostaną ogłoszone dwunastego maja na moim Instagramie, także wszystkich zapraszam do mojego Instagrama, bo jedyne wymogi, jakie trzeba spełniać, aby wziąć udział w konkursie, to jest subskrypcja mojego kanału, a także followowanie mnie na Instagramie. Link do Instagrama macie w opisie. Dobra, teraz sobie przejdźmy do pierwszej ciekawostki, ale to będzie ta pierwsza, to będzie taka bonusowa ciekawostka, więc uwaga. Uwaga, pierwszą bonusową ciekawostką jest to, że niedawno zakupiłem sobie fotel Diablo. Jest to model Diablo X Fighter, jest to specjalne krzesło dla graczy stworzone od firmy Diablo Chairs. Chciałbym wam powiedzieć, że ten fotel już posiadam jakiś tydzień, już trochę go jednak przetestowałem i najważniejsze to jest, że jest bardzo wytrzymały, jest wygodny. Najbardziej co mi się w nim podoba, to jest właśnie ta opcja, że możecie sobie go rozkładać, możecie w każdej chwili się położyć na krześle, jest to wygodne, jeśli długo siedzicie przy komputerze, naprawdę ja polecam. I ważna rzecz dla graczy, to są właśnie te tutaj podramienniki, ponieważ możemy je regulować i to bardzo, bardzo jest fajne, ponieważ dla graczy, którzy grają w C S A albo takiego Fortnite'a, mogą sobie wyregulować w każdej chwili poziom tutaj tego ramienia z biurkiem, żeby wiecie, lepiej wam ręka chodziła. Jest to naprawdę fajna opcja, krzesło jest bardzo wygodne. Tutaj akurat w tym modelu dostajemy sobie taką fajną poduszkę pod plecy, która dba o to, abyśmy nie dostali garba, żebyśmy mieli cały czas wyprostowane plecy. Jest to bardzo, bardzo fajna opcja. Diablo dba o nasze plecy. Jest to naprawdę bardzo fajna opcja. Tak jak tutaj widzicie, krzesło jest dla osób od metra pięćdziesięciu do dwustu centymetrów. Właśnie o to się bałem najbardziej przy zakupie tego fotelu, ponieważ ja mam dwa metry wzrostu, no i bałem się, że fotel będzie za mały, ale powiem wam, że fotel jest idealny w sam raz. Więc naprawdę polecam. Jeśli chcecie taki fotel zakupić, macie link w opisie. Serdecznie was zapraszam. A teraz przejdźmy do ciekawostek z Brawl Stars. A więc uwaga, drugą ciekawostką jest to, że Darryl w lobby na swoim kapeluszu posiada taki czerwony pasek, jak widzicie. A teraz jak sobie wejdziemy w grę, ale zagramy sobie tutaj akurat tryb wypróbuj postać. Kolor się zmieni. Czemu jest tak, nie mam pojęcia. Według mnie powinno być na odwrót. Jak już miałoby tak być, to by to by chyba miało sens, że wiecie, czerwony to tryb agresywny, a tutaj mamy podczas gry tryb niebieski. Pasek jest niebieski. No okej. Wydaje mi się, że mało kto to znał. Jeśli to znaliście, możecie napisać w komentarzu, a jeśli tego nie znaliście, także możecie się pochwalić. A jeśli wiecie coś, czego, co się nie pojawiło jeszcze na tym odcinku, ani na poprzednim, możecie to także napisać. Dobra, teraz przejdźmy sobie do kolejnej ciekawostki. Uwaga, kolejną ciekawostką jest to, że gdy zagramy sobie skinem Czarodziej Barley, damy sobie wypróbuj. Jak widzicie, generalnie on w lobby trzyma w ręce króliczka. Ale jak już sobie wejdziemy do gry, to się okaże, że Barley nic nie trzyma w ręce, ma puste ręce, a także podczas zrzutu nic w rękach mu się nie pojawia. Jak widzicie, jego ręce są puste, podczas zrzutu także nic w nich nie ma. No niestety, szkoda. Ale no dobra. Lećmy od razu do kolejnej ciekawostki. Dobra, uwaga, kolejną ciekawostką jest to, że jakiś czas temu na YouTube pojawił się filmik, w którym jakiś gracz właśnie wpisał taką komendę, jak widzicie teraz na ekranie, po czym po rozegraniu jednej gry otrzymał nowego brawlera i ludzie uwierzyli, że no ta komenda pozwala wam, zwiększa wam szansę na wydropienie nowego brawlera. Otóż nie, to nie działa. Teraz wam tu udowodnię, ja to wpisałem dziesięć minut temu. Oczywiście to dalej będzie działało. I teraz sobie zagramy jedną gierkę, nie wiem, zagrajmy sobie Spike'iem. Oczywiście gra nie musi być wygrana ani przegrana, wystarczy ją rozegrać, po czym trzeba otworzyć skrzynię. Robię to tylko dlatego, aby wam pokazać, że naprawdę to nie działa, no bo to nie działa, ja to sam wiem. Tam akurat w jednym przypadku, jak tak chłopak nagrywał, to na farcie mu się udało wydropić, ale to wiecie, to był zbieg okoliczności. To tak naprawdę nie działa. Ała, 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 źle nie trafiłem, kurde, halo, halo. Takie błędy popełniać. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Super. Dobra, udało się. Dwóch zabiliśmy. Uwaga, lecimy dalej, może akurat wygramy gierkę. Byłoby fajnie. Halo, halo. O, tu kogoś mamy. Rosa, Rosa. No, jak wiecie, to teraz Rosa aktualnie to jest najlepszy brawler w grze. Masakra, nie? Tak ciężko jest ją zabić. Kurde. Colt, uciekaj. Chłopie. Dobra. Udało się. Wygraliśmy pierwsze miejsce. Widzicie, jednak Szaku nie jest takim nobem. Okej. Super. pięćdziesiąty dziewiąty level. Nice, ładnie.
Dobra, jesteśmy w lobby. Uwaga. Otwieramy skrzynkę. No i wedle tej instrukcji powinniśmy otrzymać tutaj teraz nowego brawlera. Ale jak wiadomo, nie otrzymaliśmy, więc tak jak mówiłem, to nie działa. Mi się wydaje, że to było dosyć ciekawe, bo przyda wam się to, żebyście no, no jednak jak szykujecie jakiś opening, żebyście sobie nie marnowali skrzynek. Dobra, przejdźmy sobie teraz do kolejnej ciekawostki. Uwaga, kolejną ciekawostką, o której naprawdę może nikt nie wiedzieć, tylko jeden procent graczy, jest to, że Rosa jest spokrewniona z Shelly. A skąd to możemy wiedzieć? Uwaga, sobie, jak widzicie po kolorach, generalnie po kolorach skóry, ubrania mają podobne. Ale spójrzcie także na jej włosy. Włosy ma w taki, zrobione w taki kwiatek. A teraz sobie spójrzmy sobie na Shelly. No i oczywiście podstawowy skin, no bo tylko na podstawowym skinie to zobaczymy. Jak widzicie, ro-, ma z tyłu Shelly ma kwiatek, no więc prawdopodobnie one są spokrewnione. Wiem, że to trochę głupie, ale aczkolwiek ma to jakiś sens. Mogą być spokrewnione, na pewno są do siebie bardzo, ale to bardzo podobne. Mordeczki, to było tyle na dzisiaj. Jeśli znacie coś naprawdę ciekawego, możecie napisać w komentarzach, ja wam przypnę serduszko i przy okazji wystąpicie w przyszłym odcinku. Więc mordeczki, łapka w górę, subskrypcja na kanale, przypominam o konkursie. Oraz jeśli sobie chcecie kupić taki fotel jak ten tutaj za mną, macie linka w opisie. Generalnie polecam sobie taki fotel zakupić, jeśli jesteście graczem, bo jest naprawdę bardzo wygodny, na dłuższe granie się bardzo przydaje. Trzymajcie się do następnego. Heja!